No. No, to jest tego typa wobec tego póki co. Załatwione. A, great. Ej, no, czemu nie mogę namierzyć? Uff. To będzie bolesne. Albo i nie. Oh. Haha. Don't stop me now. Powiem ci, przyjaciel, że jesteś zdeklasowany. Do widzenia. Bo mogę. No. I teraz mogę pójść zająć się tym cholernym gargulcem. O. Jak miło, że do mnie dołączyłeś. O. Nie to! To. O, to było bolesne. To było zbędnie bolesne. To też będzie bolało. Okej, spokojnie. Raz i dwa i dobranoc. And stay down, worm. A, jest to, jest, spróbuj lewo. Dobra, mnie tutaj doprowadził mroczny duch, więc whatever. Brzydyl. Jak my tutaj dalej mamy? To jest przejście. A, tak, tu jest to ta droga, którą kojarzę. Dobra, spoko. Dobra, można iść dalej. Teraz nic nie będzie wystrzelał mi w plecy, więc na spokojnie. Już 40 tysięcy to już w sumie cholera, przydałby się pójść do jakiegoś ognicha i się cofnąć. A. No to co? <laughs> Dobra. Do Majuli.
To jest taka pućka, mówiąc szczerze, i nie wiem do końca teraz, gdzie jest przód. No cóż. Herbadepa.
Is that a shard?
Yep, that's a shard, lol.
However,
Mam? Nie mam, okej. Okay. I teraz tak, na wyższy poziom potrzebuję 18 tysięcy. Czyli mogę sobie jeszcze zwiększyć udzik na wszelki wypadek. I troszkę do HP. Nie, dobra, wezmę jeszcze siłę, przepakuję. Bo coś tam poczułem 20, 40, więc podążajmy za tym celem. I zobaczmy. Co ja to ostatnio? Tak, tutaj, tutaj. Teraz gdzie jest, kurde, droga dalej? Bo te ścieżki mi się wszystkie połączyły ze sobą. Wladimir P. Okej. Okay. Kurde, nie wiem, gdzie to jest teraz droga do przodu. A tak, po schodach na górę. Tego się jest na górze. Nie, nie chcę mi się z tobą gadać. A, fuck! Oj! Nie trafiłaś. Z tym mi się nie chce gadać. Już mi 10 użyć butelek, 10 użyć, bo tak. Użyć butelki Estusa. Całkiem spoko. Miałem wrażenie, jakby się pojawiał znak gdzieś czyjś w okolicy. Ha. Dobra, nieważne, jeszcze zwoję tego gościa. Hello? Uff. Au. <laughs> Dobrze, był wyżej. A więc teraz nie był wyżej! Dobra. Oduczyłem się jego patternów już. Ale potem wiadomo, że można mu wklepać to nieco. A, pięknie. Dawaj. Bursztynowe zioło. O jest, stary, nie ma lepszego zioła. Przynajmniej dla czarodzieja. Kto to jest? A, ten! Jeszcze gorzej. Au. I z tyłu jeszcze jeden, chyba sobie robicie. Coś tu jest ciekawego? Skrzynia, okej. Okay. DGG, i tak mi się grało.
Za szybko. Nienawidzę tych bydlaków. Ech. Wiecie co? Nie, nie będę się z tym chrzanił. No, zaatakuj. Tak, wiem, tanie, ale mi się nie chce z nim pałować. W sumie teraz mogę już tego po prostu strzelże załatwić. Dobranoc. Na górze okazuje się, że są tylko jeszcze znajdźki. Cholera, no. Dobra, będę musiał poszukać drogi do przodu. No ale tego nie każę wam oglądać, w sensie mojego gubienia się po korytarzach. Czy to oddycha? Okej, to jestem pewien, że nie oddycha. Burza ognia, kolejne zaklęcie, jak miło. To jest dla mnie takie użyteczne. <laughs> No z intelektem ile? 10? Nawet nie? Dobra, to jest natomiast już... Wiedziałem. Ej, ej, ej! Nie sądziłem, że to tak działa. Boże, będę musiał znowu zatłuc dwóch frajerów. Czarujące. Dobra, nieważne. Choć już nie możemy napaść mnie żaden mroczny duch. To trochę mi ułatwi życie. Run, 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 run. Run, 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 run. Bip. Au. Nie podoba mi się twój sposób rzucania zaklęć. Uznaj to za oficjalną tą... Oficjalne zażalenie. A, siedź cicho, nikt cię nie pytał o zdanie. Man in the wall. I teraz znowu wy. Najpierw w sumie ty. Potraktuję cię jak na to zasłużyłeś. Nie pytaj, czym na to zasłużyłeś. Życie nie jest ten fair.
Uff. Masz i zdychaj. To zdychaj, mówię! Nie wiem, czy zadaję więcej tym, czy tym drugim. A, w sensie mieczem. Dobra, najpierw duszę. Ech, i tak obaj naraz, świetnie. Żegnam. Świetnie. Ech, unikanie tych ataków zawsze jest upierdliwe, bo są tak pieprzenie powolne, że nie wiem, kiedy wreszcie nastąpią. Albo faktycznie się zmieniają co jakiś czas, nie wiem. Run, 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 run. To jest już mnie ty. Ho, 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 ho. Okej, teraz tak. Wypadałoby sprawić, żeby obaj naraz sobie zaczęli atakować. O, nadalej. Idealnie. Ech. Jeden zasnajpiony, ale mi tak przydzwonił, że poczułem, że odbiło mi się tą szampanem z matury. Nie z matury. Ze studniówki. Okej, żegnamy tego pana. Teraz chcemy pogadać z pewnym upierdliwym szynkostworem. Jeszcze sekrzydylne. Przy tarczy tak nie będę używał. Chodzia! Bitch! Uff. Co za szmaciarz. Spróbuję to jeszcze raz zrobić. Masz. Oż w mordę, ale mi przygrzał. Dobra. Czas się healnąć. Szkoda, że przeciwnicy nie mogą ze sobą walczyć. Pamiętam, że w Heretiku zawsze bawiło mnie. Heretiku dwójce, jeżeli ktoś pamięta taką pradawną grę. Ej! No. Zawsze bawiło mnie w nim możliwość skłócenia ze sobą dwóch typów przeciwników. O, skamieniała kość, pięknie. I patrzenia, jak się ze sobą nawalają nawzajem. To było urocze. Najłatwiej było to zrobić z siewcami zarazy, którzy zadawali cholerniczne obrażenia, nie byli szczególnie żywotni. Więc przebiegało się koło jednego takiego frajera, później biegło się koło reszty.
No, znowu to samo. Czekam tego pana. Boink. I znowu czopować się z tobą, koleżko, nie? Zrobimy trochę inaczej. Zapewnię sobie dobry początek. A, kurde, zrąbałem się tutaj znowu. No dobra, nieważne. To sobie nie zapewnię. Chciałem niego spaść, to jest góry, ale... O, cóż. Zobaczymy, czy mam teraz dostęp do jakiejś innej lokacji, skoro już tu jestem. Śmierć. Mogę niby zejść tędy. Udało się. No shit. Znaczy, tak naprawdę się zapętla. Dobranoc. Niespodzianka! A, kurde, wyczuł mnie. Wyniuchał mnie! Wyniuchał mnie! Okej. Teraz mogę zrobić to. Och, to nie działa aż tak dobrze, jak miałem nadzieję. No, biegnij do cholery. Nienawidzę gargulców. Jak ja ich nienawidzę. O, w mordę jeszcze to potrafi! Znowu on? Serio? Come on. O nie, manekinie. Fuck. Nara. Powiedziałem nara! Okej. Okay. Dobra, mam 15 tysięcy dusz.
Gdzie jest ten gościu? Zwiędne zioło zmierzchu. Okej. Dobra, no to co? Poczekam przy ognichu, aż się pojawi bydlak jeden. A potem się pomyśli. No to broń się. Ej, wracaj tutaj, bydlaku. A, okej, dobra, chcesz to idź. Przenieś to. No, ostatnio wychodzę. Możemy walczyć tutaj, ale nigdzie indziej. No to o co mu chodzi? No stary, trochę nie ogarnąłeś. Albo miałeś laga. Nie wiem, o co mu chodziło, ale dobra, spoko, nie narzekam. Kolejna kukła człowieka. I dzięki temu teraz mogę się pójść levelnąć. Więc tam lecę. Najbardziej irytują mnie mroczne duchy, które uciekają za przeciwników cały czas.
Bearer of
Dobra. 40 siły. Tyle mi stykam. Nie wiem, czy on w ogóle chociaż raz mnie trafił, kiedy z nim walczyłem. A. Dobra, nieważne. Teraz muszę poszukać drogi dalej. Bo w sumie nie wiem, gdzie teraz. Więc wtedy wznowię nagrywanie.